A wzięłam odrobinkę. I podkład francuski luksus macie dzisiaj za dwadzieścia pięć złotych. E, sztuk mamy dziewczyny czterdzieści. Więc e, tak jak mówię, mieliśmy w pierwszej dostawie osiemdziesiąt i był po trzydzieści dwa złote dziewczyny. Więc brać, kochane moje, bo się naprawdę opłaca. Zobacz, jak pięknie pachnie.
I Olunia kawa, ty chcesz brązo z mili to jajeczko
O ja cię.
Perfumki.
wcześniej, czy to?
Lili to jest taki.
To napisz po prostu
Pięknie pachnie.
No.
Mm.
Podkład francuski luksus. Cena dziewczyny dzisiaj macie go za dwadzieścia pięć złotych dziewczyny. Za dwadzieścia pięć złotych.
Robiłaś?
E, dzisiaj nie.
podkład.
Ej, podkład francuski luksus. dwadzieścia pięć złotych dziewczyny, atakujcie, bo naprawdę warto. Bo mówię, bardzo fajna sprawa i tak jak mówię, na bazie jedwabiu będzie nie dość, że wam krył pięknie dziewczyny skórę, będzie dbał dziewczyny o nawilżenie, e, o odpowiednią dziewczynkę, że tak powiem, wiecie. E, włożysz go tam, Kamilka, ten francuski
Tak, tak, tak.
A Olunia chciała perełki te, które masz na ręce.
luksusik. A Olunia